Lipiec 2019 roku Jakub Skrzyniarz przychodzi do Górnika Zabrze jako młody, zdolny, bardzo perspektywiczny bramkarz. Czerwiec, bo to już teraz będziemy wypatrywać tego miesiąca 2022 roku, Jakub Skrzyniarz opuszcza Zabrze jako już nie perspektywiczny, a bardzo ceniony, solidny zawodnik ligowy, reprezentant Polski, no i przyszły zawodnik hiszpańskiego zespołu z Irun. Jak najkrócej możesz podsumować te 3 lata w Górniku?
Tak na szybko myślę, że powiedziałbym przede wszystkim rozwój, bo tutaj rozwinąłem się najbardziej, odkąd myślę, że gram na poziomie seniorskim w piłkę ręczną, dlatego tak będę to powtarzał, oczywiście jestem bardzo wdzięczny trenerom, który dał mi szansę, Martinowi Geli, który naprawdę myślę, że poświęcił bardzo dużo swojego czasu, aby coś mogło ze mnie być, można tak powiedzieć. Oczywiście ciężka praca. Tego myślę, że to jest takie krótkie podsumowanie.
A te 3 lata, oprócz tego, że bez wątpienia dało Ci ten rozwój sportowy i dało Ci dużo doświadczenia, będzie też wspominane w jakiś szczególny sposób przez to, że te 3 lata spędziłeś właśnie tu, w naszym mieście?
Na pewno, no, Śląsk jest takim specyficznym województwem, można powiedzieć. Sam gdzieś niedaleko mieszkam, bo jestem z Głogowa, z Dolnego Śląska, także, ale myślę, że przede wszystkim tutaj zaskoczyła mnie gwara śląska.
Coś pamiętasz z tej gwary?
Oj, Kajlezie Szpierunie, coś to, także to mniej więcej.
Hasiok nie jest Ci obcy.
Hasiok też nie, także wiem co to znaczy. Ale przede wszystkim myślę, że ciężko powiedzieć, ale uważam, że podobało mi się na Śląsku.
Zostały 2 mecze. Mecz z Gwardią Opole bardzo trudny, mecz z Azotami Puławy jeszcze trudniejszy. To będą te mecze, w których znowu tytuł MVP trafi do Ciebie, bo to jest taki evergreen w tym sezonie. No przede wszystkim to będzie taki mecz, w którym będziesz starał się w jakiś sposób szczególnie rozstać z zabrzańskimi kibicami?
Na pewno chciałbym zagrać dwa dobre spotkania, aby po prostu zostawić w Zabrzu po sobie dobre wrażenie, dobre zdanie. Tak jak powiedziałeś, mecz z Gwardią już jutro, dlatego na pewno jesteśmy na nich przygotowani. Będzie to ciężkie spotkanie, ale gramy ostatni mecz w tym sezonie też u siebie w hali, więc na pewno będziemy walczyć tak jak praktycznie cały sezon, ale oczywiście nie będziemy chcieli, aby te 3 punkty zostały i tak naprawdę pojechać do Puław dalej z szansą o te czwarte miejsce, bo tak naprawdę teraz o to walczymy. No i tak jak powiedziałem wcześniej, ja zrobię wszystko, myślę, że drużyna także zrobimy wszystko, aby to zostało, żeby ten mecz został wygrany i tak naprawdę, żeby te 3 punkty były nasze.
No to pozostaje nam życzyć wszystkiego dobrego i wszelkiego powodzenia na nowej sportowej drodze życia.
Z grzeczności nie dziękuję.